Dotarliśmy do naszego pokoju i tak się prezentuje. Mały room tour. Mamy łóżko, mamy lodóweczkę małą.
Bierzesz kontakt, przyjmujesz kontakty wszystkie.
I tutaj mamy łazieneczkę z prysznicem, ładnie, pięknie. I najlepszy jest widok. Zmiana outfitu, bierzemy torebkę i zmieniamy się na klapki i lecimy. <laughs> Chciałam się jeszcze pomalować, no ale niestety nie zdążę, bo musimy już wychodzić.
Witam się z wami drugiego dnia i ja już jestem po śniadaniu, jest właśnie dziewiąta dwadzieścia i idziemy za chwilę na kawę. Miałam się jeszcze pomalować, ale końcowo mam tylko włosy, bo mamy dzisiaj na basen i dopiero po basenie po południu dziś mamy pojechać. Wypiliśmy już kawę i idziemy teraz e, na plażę zobaczyć. Wczoraj jak byliśmy, to było już ciemno i nic nie było tam widać, więc idziemy teraz zobaczyć i zobaczymy, czy jest ciepła woda.
Wróciliśmy właśnie ze sklepu i kupiliśmy kilka takich słodkości tutaj, e, więc przetestujemy razem z wami. I zacznijmy od takiego napoju hibiskusowego.
Tego pachnie jak cytryna po prostu.
Ogólnie takie cytrynowe. Nawet git bym powiedziała. Ale tego hibiskusa trochę mało czuć, co?
Nie czuję tu hibiskusa.
No, takie cytrynowe bardziej, nie?
To smakuje jak lemoniada.
Z tą rzecz oceniam na osiem na dziesięć.
dziewięć na dziesięć, bo lubię kwaśne i jest to dobre, ale nie ma tu hibiskusa.
Kolejną rzeczą mamy takie rurki. Ja widziałam właśnie na TikToku, że dużo osób właśnie kupowało.
Smakują jak zwykłe rurki czekoladowe.
Mhm.
Dobra.
Mogą być, nie? Takie do przekąszenia sobie na plaży czy coś, to uważam, że spoko. Więc te rurki ja oceniam na siedem na dziesięć. Co? To dużo?
Ja daję... <laughs> Co? Ja daję dziesięć na dziesięć, bo...
Aha.
Nie, ja daję...
Bo ja ogólnie nie przepadam.
Można dawać z połówkami, ja daję dziewięć i pół na dziesięć, bo mm, nie są wypełnione w środku i smakują jak zwykłe rurki, a to jest niby jakiś ich.
Okej. No, takie trochę łyse, nie? Patrzcie. No, to są ich takie. Ogólnie tutaj one są wypełnione po czubek, one są łyse w środku. I dalej mamy dwie paczki ciasteczek. Jedne są takie zwykłe cookiesy, a drugie mamy o smaku kakaowym.
Daj, dam im osiem na dziesięć, bo to są zwykłe ciasteczka.
Tak, no takie totalnie basic. Też dam takie, można powiedzieć, siedem na dziesięć.
Ja myślę, że to będą klasyczne ciasteczka.
Trochę dziwne. A ogólnie takie sztuczne uważam trochę. Nie czuć takiego typowego cookiesa. Mi tak średnio smakują. Ja daję sześć na dziesięć.
Tak średnio, nie że chlupie czy coś, ale coś taki, w sensie tak mi się czuje taki cukier sam jakiś.
Takie dziwne. No, takie dziwne są, nie wiem. Dobrze, ile oceniasz?
Nie, pięć na dziesięć.
I ostatnią rzeczą mamy taki sok pomarańczowy. Ja jestem ciekawa, jestem ciekawa, czy on będzie dobry, bo ja ogólnie chciałabym, żeby w sklepie były takie sprzedawane typowe, takie wiecie, e, wyciskane soki.
Na pewno się czymś różni. Ten wygląda jak typowy.
No nie wiem, czy wygląda jak typowy. Nie, żebyś nie wylała tego soku.
Ojejku. Dobra, to nie jest nakrętka do nalewania, ale jest i tak skorzystane.
Dobrze, test. Prawdziwie wyciskany, czy nie?
Smakuje jak taki zwykły sok pomarańczowy, ale dodali do tego jakieś gluty.
Ej, lepszy. Nie, właśnie dobry. Dobrze, ja oceniam ten sok dziesięć na dziesięć.
Ja oceniam ten sok osiem na dziesięć.
Kruszek wczorajszy.
Witam się z wami trzeciego dnia tego vloga. Ja już jestem po śniadaniu ogarnięta. Za chwilę będziemy wyjeżdżać w inne miejsca. Dzisiaj w planach mamy e, zwiedzić kilka e, plaż, w sensie na pewno dwie chyba z tego co wiem. I jedziemy też do jakiejś groty. Dzisiaj jest ogólnie mega wietrznie, więc nie wiem, czy mnie za bardzo słychać. Wczoraj wieczorem byliśmy jeszcze w mieście. E, zrobiłam takie mini zakupy, kupiłam e, bryloczki. I do pierwszego miejsca jedziemy dwadzieścia pięć minut chyba z tego co wiem. I jedziemy do groty jakiejś. Więc zobaczymy, co tam e, ciekawego wymyślili.
Masz się urządło. Dobrze. Dobrze, tato, jedziesz.
Wróciliśmy właśnie z plaży i jest już siedemnasta godzina. I idziemy teraz na obiad, kolację. Ogarnęłam się trochę, byłam cała od soli, nawet cały strój mi tutaj zafarbowało, mam cały taki biały od soli. E, I później po obiedzie idziemy od razu na basen. Jestem teraz mega, mega głodna i idziemy teraz na jakieś dobre jedzonko.
Tam do wody to aż do kurty, do bo... Ale miałam na szczęście.
Przybrałam się i jednak mamy zmianę planów, bo mamy jechać na plażę i na jedzenie, a do Hani pojedziemy jednak w inny dzień.
Czemu nikt nie lubił te góry?
Witam się z wami piątego dnia i ja właśnie szykuję się, bo jedziemy za chwilę do Hani. E, jestem właśnie w trakcie robienia makijażu. Jest właśnie czternasta godzina. Jedziemy na jakieś małe zakupy, do portu, do jakiejś kawiarni. Więc ja się teraz kończę ogarniać i o czternastej trzydzieści, czyli za pół godziny jedziemy do Hani.
Ile dokładnie mamy szybę? Tysiąc! Dwieście miliardów.
Wróciliśmy właśnie z Chanii i jest za dziesięć jedenasta. Jest prawie dwudziesta trzecia godzina. Kupiłam koszulkę w Stradivariusie, moją ulubioną. E, mam już taką jedną, ale stwierdziłam, że potrzebuję takiej jeszcze jednej. Takiej totalnie basicowej. Ona była za osiem euro, czyli w przeliczeniu na polskie mam około dwudziestu czterech złotych, tak w zaokrągleniu trochę liczę. W Polsce ta koszulka kosztuje trzy dychy, więc wyszło troszeczkę taniej. I dalej kupiłam ten balsamik z Sol de Janeiro. Ja ogólnie mam tutaj miniaturkę taką, jest już na wykończeniu i stwierdziłam, że po prostu kupię taki duży, bo jest super nawilżający i jeszcze tak bardzo ładnie pachnie. Teraz przejdziemy do rzeczy, którą kupiłam do jedzenia. Kupiłam croissanta z nadzieniem truskawkowym za trzy pięćdziesiąt tylko, e, czyli w przeliczeniu to jest około jakieś e, piętnaście złotych, coś mniej więcej. Ogólnie takiego croissanta w Polsce lekko za trzydzieści złotych można kupić. Uważam, że tutaj było naprawdę tanio. Tak się prezentuje. On ma do góry też taką polewę truskawkową. Ciasto mega pyszne, takie mięciutkie. Dostałam się do środka i tutaj wam pokażę, że to jest taki biały krem i w środku jest ten mus truskawkowy. Mój ulubiony croissant jest przepyszny, więc oceniam tego croissanta na dziesięć na dziesięć. Jesteśmy już po śniadaniu i idziemy właśnie do miasta wysłać kartki i kupić pamiątki.
Zosia kupiła sobie nową torebeczkę.
No, ostatnio kupiłam taką ładną torbę. Super jest, będę miała teraz właśnie na zakupy.
Nie dla mnie. Jezu, biedna to słyszę.
Czekamy na naszego gofra i zamówiliśmy sobie soczek pomarańczowy. Tutaj są najlepsze soczki pomarańczowe, one są świeżo wyciskane i jeszcze z lodem. Mamy właśnie dwunastą godzinę i dzisiaj jest czwartek. I zostały nam takie pełne trzy dni do końca wyjazdu. Dzisiaj w planach mamy płynąć statkiem na plażę. O trzynastej trzydzieści dziś około będziemy jechać, bo o trzynastej piętnaście mamy rejs statkiem na tą plażę.
Przyjechaliśmy dzisiaj do Hani, dzisiaj mamy piątek i idziemy znowu na croissanty do naszej kawiarni. E, I też mamy tutaj coś pozwiedzać, jakiegoś muzeum mamy jeszcze coś. Mamy ostatnie dwa dni, licząc z dzisiejszym to trzy w zasadzie. I w poniedziałek już wracamy do domu.
Oby były pistacjowe.
Tak, pistacjowe, bo też chcę spróbować. I mam nadzieję, że w ogóle jakiekolwiek będą, bo jest już siedem, a nie, bo jest już szesnasta godzina, więc boję się, że ich może po prostu nie być.
Widzimy się z wami ostatniego dnia. Oczywiście wyszłam i zapomniałam okularów, więc standard. E, w każdym razie dzisiaj dzień zaczynam od śniadanka nad morzem. I właśnie się wybieram, idę sobie nad morze na śniadanko. Tak mi słońce wali po twarzy, że w ogóle nic nie widzę. Jutro chyba o siódmej wyjeżdżam już na lotnisko. czternastej bodajże w Poznaniu będziemy, więc e, mega szybko. No i też fajnie po prostu, że nie będę wieczorem w domu.